Energia wiązania. Efekt energetyczny reakcji możemy też liczyć na podstawie energii wiązań. Tak jak tutaj w zadaniu pierwszym jest podane w takim wstępie, jest tutaj właściwie wszystko napisane, jak to policzyć, bo jak chcemy policzyć efekt energetyczny jakiejś reakcji, to musimy mieć energię wiązań, które wchodzą w skład cząsteczek, które są substratami i produktami tej reakcji. Jak mamy tę energię, to musimy sobie przeliczyć wszystkie możliwe wiązania. Czyli tutaj mamy taką reakcję, to trzeba ją sobie napisać strukturalnie, żeby było widać, jakiego rodzaju wiązań ile tutaj jest. No i jak to sobie rozrysujemy, no to wychodzi coś takiego. Mamy wszystkie energie tych wiązań, więc liczymy sobie osobno energię wiązań dla substratów, osobno energię wiązań dla produktów. Tak jak tutaj mamy te wiązania NH, to widzimy, że one są 3 w jednej cząsteczce amoniaku, a cząsteczek amoniaku mamy 4, czyli razem będzie tych wiązań 12. Czyli liczymy 12 razy energię jednego wiązania NH, czyli 12 razy 390 i liczymy sobie też 3 razy energię wiązania tego tlenu z tlenem, czyli 3 razy 499. To sobie wymnażamy, sumujemy i łącznie energia, która jest zaabsorbowana w celu rozerwania wiązań, to jest ta suma tych wszystkich energii, tych wszystkich wiązań, które występują w substratach. Jest to energia, która jest pochłonięta, czyli ona jest dla układu na plusie, bo żeby reakcja zaszła, żeby rozerwać wiązania, to jest na to potrzebna energia, więc ta energia, którą policzymy z wiązań substratów, jest to energia pobrana przez układ, zaabsorbowana, czyli jest ona na plusie, natomiast ta, która jest w wiązaniach produktów, to jest to energia, która jest uwalniana, więc ją liczymy jako na minusie. No i jeszcze musimy tą energię produktów sobie policzyć, tą uwalnianą, właśnie korzystając z tych wiązań, czyli tutaj mamy takie wiązanie pomiędzy azotami potrójne, mamy jego energię i tutaj mamy dwa takie wiązania, czyli liczymy 2 razy 947 i mamy też wiązania OH w wodzie, są one dwa w jednej cząsteczce, a że cząsteczek mamy 6, to tych wiązań będzie razem 12, czyli mnożymy sobie 12 razy 465, dodajemy i ta łączna energia, która będzie uwalniana, czyli będzie ona dla tego układu na minusie, to będzie 7474 kJ. I licząc to, o co nas tutaj prosili, czyli efekt energetyczny reakcji, To tą energię zaabsorbowaną piszemy z plusem, uwalnianą odejmujemy i wychodzi nam efekt energetyczny reakcji, czyli on wyjdzie minus 1297 kJ w tym wypadku. Zadanie piąte jest też zadaniem, które wiąże się z energiami wiązań, tylko troszeczkę inne tutaj jest pytanie i nie chodzi tutaj o obliczenie efektu energetycznego, tylko o coś innego. W piątym mamy takie polecenie. Ile wynosi energia wiązania węgiel tlen podwójnego wiązania w tlenku węgla obliczona z reakcji przebiegającej według równania. I mamy równanie reakcji i w tego typu zadaniu musimy sobie rozpisać tą reakcję na wzory strukturalne, czyli to robimy. I mamy też efekt energetyczny tej reakcji podany. No i najpierw sobie piszemy wzory na tę energię substratów, czyli wiązań CH mamy 4, więc piszemy 4 razy energia jednego wiązania CH, to jest 4 razy 415 kJ. Tutaj nie zawsze w każdym zadaniu, jeżeli chodzi o jakieś zbiory, są podane te energie tych wiązań. Jeżeli one nie są w treści zadania, to są zawsze podane w jakiejś tabelce na końcu książki. Tutaj akurat w treści zadania nie jest podana energia tego wiązania, ale możemy ją sobie odczytać z tablicy do tego zbioru, więc stąd właśnie tutaj mam tą wartość 415 kJ. Później jeszcze w substratach mamy i dwa wiązania podwójne pomiędzy tlenami, czyli energię jednego takiego wiązania nawet mam tutaj, 499 tutaj było, tutaj jest 498, akurat z tablic tak wyszło. Tutaj podali, więc widziałam tą podaną wartość. <clears throat> No i łącznie energia pochłaniana, jak będą tworzone substraty, no to jest 2656 kJ. Natomiast ta uwalniana energia w produktach, no to liczę sobie tak, że tutaj mam dwa wiązania OH w jednej cząsteczce tlenu, a są dwie cząsteczki tlenu, czyli będzie 4 razy mnożę energię wiązania OH, a zakładam, że nie wiem, bo muszę sama wyliczyć, nie mogę wziąć z tablic, bo to jest tutaj szukane, więc wpisuję sobie, że 2 razy x, dlatego że tutaj są te dwa wiązania CO, podwójne jest to podwójne wiązanie tutaj pomiędzy węglem i tlenem, więc wpisuję sobie 2x, ponieważ tej energii tego wiązania nie znam. No i potem korzystając z tego, że mam całkowity efekt energetyczny tej reakcji, że to wynosi minus 802 kJ, no to mogę sobie Mogę sobie spróbować policzyć to x, ile będzie wynosiło z równania. Czyli piszę sobie tak, tutaj suma tej energii w substratach to jest 2656 kJ, czyli to wpisuję. Ta energia wiem, że będzie na minusie i ona jest na minusie, ponieważ to jest uwalniana energia. Jak sumę odejmuję, to daję ją w nawias. I to powinno być równe 802 kJ. Tutaj właściwie nie musimy wpisywać, tak jak tutaj jest wpisane, bo to może być dla Was nie do końca zrozumiałe. Możemy wpisać normalnie w równaniu bez tego tutaj. Normalnie możemy wpisać, że to będzie to minus 802, czyli ten efekt energetyczny. Jak z tego równania wyciągniemy x, to wyjdzie nam też 803 kJ na mol. Ja sprawdziłam, więc tutaj myślę, że dla Was będzie bardziej zrozumiałe, że wpisujemy właśnie tą energię pochłoniętą przy tworzeniu substratów na plusie, tą energię tutaj łącznie uwalnianą na minusie i że to jest równe efektowi energetycznemu, który jest na minusie, czyli tu z tym minusem przepisujemy i z tego też wyjdzie 803 kJ na mol i tyle będzie wynosiła energia tego wiązania pomiędzy węglem i tlenem podwójnego.